I ruszyły. Ktoż to poprowadzi? Tam zdaje się Stefanos ma chęć. I on jest pierwszy. Na drugiej pozycji Dekalefa. Teraz Dekalefa obejmuje prowadzenie. Drugi jest Stefanos, trzeci Wican. Na czwartej pozycji Kind of Magic. Później Arnado. I daleko w odstępie za stawką Cejun. O, tutaj mocno Dekalefa ruszył i ma sporą przewagę nad rywalami, za nim dwa janowskie konie Wican i Stefanos. Później na czwartej pozycji Kind of Magic razem z Arando. Na piątej pozycji jest Wieczorynka, szósta sama N H, a Hersi Grand gdzieś tam bardzo daleko, ale już przesuwa się do przodu. Dekalefa na prowadzeniu. Dekalefa, za nim dwa konie janowskie, Stefanos oraz Wican. I są na prostej z przewagą Dekalefa. Dekalefa utrzymuje prowadzenie. Dekalefa, Dekalefa, jeszcze czterysta trzysta pięćdziesiąt metrów do celownika. Dekalefa z przewagą finiszują tutaj do niego. E, finiszuje Hersi Grand oraz Wieczorynka. Jeszcze prowadzi Dekalefa. Dekalefa na prowadzeniu, ale go chyba Wieczorynka złapie. I w celowniku Wieczorynka, Dekalefa.